To nie są tanie rzeczy. Wycieczka łączona na deser bieg Kreta. Nie dzisiaj. A zaczynamy! Po biegu mamy pewne zadanie. Am, am. O, proszę, co robią biegacze. Hop. Środek lasu, środek lasu, a tutaj normalnie pojazd. Dotarliśmy na lesistą, niewielką. Biegnij, biegnij, biegnij. Sneżka!
Uważać, bo ona jest głodna, może ją zjeść.
Taka dzika wyprawa. Tu jesteś. Plum. Ma fajne rzeczy. Nie znam się na wężach. O, poszła sobie. O. Nie tylko znam się na botanice, ale jeszcze na faunie.
Nie, taki ma taki tu znaczek na pyszczku, nie?
No.
O. Strzelamy z łuku. Drzewo łuk. Pora uzupełnić płyny. Napełniamy zbiorniki do pełna. O, chłodzenie silnika. Kamyczek znaleźliśmy na trasie. Cóż to za skała? To na pewno nie jest piławska skała. Schody do nieba. Leśna przygoda trwa. Okazuje się, że będziemy jeszcze za chwilę... Oj, przepraszam, tam na dole. Że żyjemy. Ale stary próg. Zdolna bestia. Źródło numer dwa. Zachciało się w piciu. Jak ktoś szuka domu, to polecam. Paweł.
Zdjęcie wystarczy.
Tam. O. Uśmiech. Hi. Jeszcze siedemdziesiąt metrów do maratonu. Piąteczka.
Zrobiony.
Zrobiony. Po lesistej. Najpierw tutaj, a potem każdy skończy tutaj. Wjazd do pięciu ton, więc nie mogę. Prawo, prawo i prawo.
A młody chłopak, kurde.
Brawo, Łukaszu.
Pa, nara, na.
Ale muszę powiedzieć, że naprawdę.
Z ogródka. Hmm? Tak? Pod prądem?
Będziemy się tutaj ukrywać z tym, ale mamy coś dobrego.
Coś tam
Się smażą wtedy.
Tak, tak.
Aha.